Witamy Państwa w cezi Motorbike. W ten świąteczny czas chcielibyśmy Państwu przedstawić motocykl, który został przeznaczony na licytację dla Julki. Julka to mała istotka, która urodziła się z guzem w serduszku i potrzebuje bardzo dużo pieniążków na operację w Bostonie. Prezentowanym motocyklem zajęliśmy się dopiero w końcowej fazie. Trafił do nas już częściowo przerobiony. Motocykl to Ducati Monster siedemset pięćdziesiąt przerobiony w stylu Cafe Racer. Szczęśliwemu zwycięzcy aukcji przygotujemy motocykl do sezonu. W tym pięknym okresie, jakim są święta Bożego Narodzenia, pokażmy, że mamy wielkie serca i że uda nam się uzbierać tak dużą sumę na małą Julkę. Po to, aby mogła cieszyć się życiem tak jak my wszyscy.
Do całej akcji włączyło się już sporo ludzi. Wszystkie linki macie w opisie tego filmu. Linki do akcji, do licytacji. Chcielibyśmy, żeby ten film trafił do jak największego grona odbiorców, także jak możecie, udostępniajcie i dajcie Julce szansę na życie.